Szanowni Państwo, drodzy tancerze, kochani uczniowie, podsumowując rok artystyczny 2019/2020, chciałam Wam ogromnie podziękować za trud włożony w Waszą pracę i edukację taneczną. Dziękuję serdecznie za to, że dotrwaliśmy wszyscy do końca sezonu, za to, że pracowaliście z nami metodą online, za to, że chętnie ćwiczycie i przychodzicie czasami codziennie na zajęcia. Dziękując również za współpracę, chciałam podziękować dyrekcji Domu Kultury w Kozach, dyrekcji Gminnego Ośrodka Kultury w Buczkowicach, dyrekcji Szczyrkowskiego Centrum Kultury, dyrekcji Domu Kultury Prożakówka w Ustroniu, dyrekcji Pszczyńskiego Centrum Kultury, dyrekcji Prywatnej Szkoły Art w Tychach, dyrekcji Domu Kultury w Rudzie Śląskiej Bielszowicach, jak również dyrekcji Domu Kultury w Mysłowicach i właścicielom i dyrekcji Grępielnia w Bielsku Białej. Kochani, jestem pod ogromnym wrażeniem efektów, jakie niesie system online i procesu, jaki nastąpił u naszych podopiecznych podczas pracy zdalnej. Dlatego postanawiamy w sezonie wakacyjnym pozostawić tę przestrzeń dla Was otwartą. Harmonogram zajęć w lipcu i sierpniu nieco ulegnie zmianie, ale już wkrótce opublikujemy go na naszym fanpage'u i na naszej stronie internetowej. Chciałam również podziękować obsłudze technicznej, która towarzyszy nam na każdym pokazie, która oświetla nasze sceny taneczne. Dziękuję serdecznie pracowni projektowej WA Team za realizację przepięknych kostiumów, które nieraz mieliście Państwo okazję podziwiać na naszych pokazach tanecznych. Dziękuję serdecznie wszystkim tym, którzy z nami współpracują. Dziękuję swoim instruktorom za trud i pozytywną energię, jaką posiadają i jaką darzą naszych podopiecznych.
Cześć! Chciałbym Wam wszystkim pogratulować włożonej pracy i wysiłku w naszym sezonie artystycznym, który powoli dobiega końca. Gratuluję wszystkim, którzy z nami tutaj dotrwali, pomimo przeciwności losu, pandemii i tych wszystkich spraw, dalej pracowaliście i działaliście z nami. Myślę, że dokonaliśmy dosyć dużego kroków w przód, zarówno po naszej stronie instruktorów, jak i waszej, jako uczestników, tancerzy. Mam nadzieję, że będziemy się dalej wspólnie widywać i rozwijać od przyszłego sezonu. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich rodziców i roztańczone słoneczka.
Niestety w tym roku nie uda nam się podsumować naszej pracy w rzeczywistości, tak <laughs> osobiście. Dlatego chciałabym podziękować wszystkim uczestnikom zajęć Studia Movement, w szczególności moim dzieciaczkom z moich grup, które prowadziłam, oraz ich rodzicom za uczestnictwo w zajęciach, za zaangażowanie, za cierpliwość, wytrwałość, za dawanie z siebie 100% na zajęciach, za te chęci do dążenia do doskonałości. Chciałabym Wam również pogratulować tego progresu, tego rozwoju, który dokonał się w trakcie tego roku, ponieważ już podkreślałam to kilkakrotnie na naszych zajęciach online, że widać niesamowity postęp w Waszych umiejętnościach, w Waszych rozciągnięciach, w Waszych akrobacjach, w ruchach, w kreatywności tanecznej. Więc gratuluję Wam z całego serca tego rozwoju. No i życzę Wam dalszego rozwoju, dalszego rozwijania swoich zainteresowań. Życzę Wam w te wakacje dużo, dużo słońca, odpoczynku, żebyście spędzili radośnie ten czas, bezpiecznie, zdrowo i żebyście wrócili do nas w przyszłym roku. Czekamy na Was z otwartymi ramionami. Także <laughs> przybądźcie w przyszłym roku. Buziaczki, całuję Was gorąco, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Witam wszystkich. Chciałbym podziękować za możliwość prowadzenia zajęć z Wami podczas naszego pobytu w domu i za Wasze zaangażowanie. Jeżeli z którąś grupą nie udało mi się jeszcze do tej pory spotkać, a wiem, że takie są, to mam nadzieję, że zobaczymy się albo w okresie wakacyjnym, no albo w przyszłym roku szkolnym i będziemy mogli trochę popracować jeszcze. No i mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy też na sali.
Bardzo dziękuję wszystkim rodzicom, jak i wszystkim podopiecznym Studia Tańca Movement za wspólnie spędzony rok szkolny. Dziękuję za mobilizację na zajęciach online. Dziękuję rodzicom za wspieranie swoich pociech. Dziękuję za realizację jeszcze przed pandemią wspaniałych koncertów, wspaniałych pokazów, na których dzieci oczywiście stanęły zawsze na wysokości zadania. Dziękuję bardzo i życzę dalszego rozwoju. Wszystkiego dobrego.
Witajcie kochani, dziękuję Wam bardzo za ten rok. Miałem ogromną przyjemność prowadzić dla Was konferencjerkę na pokazach tanecznych studia Movement. Naprawdę przyjemnie jest patrzeć, jak się rozwijacie i z jaką pasją podchodzicie do swojej pracy. Jak wiemy, koronawirus wszystkim nam pokrzyżował trochę plany, ale nie poddajemy się i walczymy dalej. Życzę Wam teraz odpoczynku, zbierajcie nowe inspiracje i wracajcie do nas ze świeżą energią. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!
Szanowni Państwo, Sezon kończymy, ale otwieramy Letnią Akademię Tańca i Baletu Studia Movement i już od 1 lipca rozpoczynamy zajęcia stacjonarne na scenach plenerowych, na scenach zamkniętych, o dużych powierzchniach, jak również lekcje indywidualne. Oczywiście przestrzeń online pozostanie również do Państwa dyspozycji. Prowadzimy obecnie nabór na sezon 2020-2021. Realizacja zajęć pozostanie w stałym harmonogramie. Rekrutacja trwa do 1 sierpnia. Zapisy są obowiązkowe, a ilość miejsc mocno ograniczona. Dziękuję jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie za sezon 2019-2020 i do zobaczenia na wakacyjnych warsztatach tanecznych i w przyszłym roku w sezonie tanecznym 2020-2021.